The anticipation is killing me.
To czekanie jest nie do zniesienia.
Keep going straight past the mirror.
Idź prosto.
Oh, God, the face.
Spójrzcie na jej minę.
We're done here.
Możemy kończyć.
When it comes to this dress, I love it.
Jestem zachwycona tą suknią.
But the thing is, it is the only dress that I like over budget.
Niestety jej cena przekracza budżet.
Is this not
I love that style.
Czyż nie jest wspaniała?
magnificent?
Why did you start with this? I thought we were going to ease into this.
Dlaczego zaczęłaś od tej?
Oh, we're that kind of thing.
Myślałam, że będziemy do niej dążyć. Tego oczekiwałaś?
No, because I like to put on like the most wow, fabulous dress first so that the benchmark is high.
Wolę na początku pokazać najbardziej imponującą, żeby wysoko zawiesić poprzeczkę.
Price of this dress, I think you guys may or may not know, it's $4,500.
Być może wiecie, że ona kosztuje 4500 i jest najdroższa z tych, które wybrałyśmy.
But this is the highest price of all of the dresses that we've pulled. Everything else is in, yeah.
I know. Yeah, because she pulled.
Ona ją wybrała.
No, I heard you over there pulling it outside of budget, and then I yelled, put it back.
Słyszałam, jak ją zdejmujesz z wieszaka i krzyknęłam, żeby się odwiesiła.
But no, here it is.
How do you feel?
Jak się czujesz?
You like it?
Podoba ci się?
It's stunning. I'm not going to cry on my first one.
Jest boska.
Your figure looks amazing.
Nie chcę się tu rozpłakać.
And the train is longer, which I like, so.
Masz w niej świetną figurę. Podoba mi się długi tren.
This dress is incredible. It's a little more flashy than I thought Madison would pick.
Ta suknia jest nadzwyczajna, może trochę bardziej wyzywająca niż się spodziewałam po Madison.
But she looks so good.
Ale jest w niej śliczna.
I don't know. Yeah, we're done.
Możemy kończyć.
You look stunning.
Wyglądasz zachwycająco.
You look stunning.
Oh my God, she's already going to make me cry.
Zaraz się przez nią rozpłaczę.
She's gonna cry, yeah.
You okay?
As I'm sitting there, I'm just thinking, what happened?
Siedząc tam, myślałam, kiedy upłynął cały ten czas.
Where did the time go? And we're now here. The day Madison was born, my life's just kind of froze in that minute.
W tej chwili, gdy Madison się urodziła, moje życie zastygło.
And I remember looking at Tyler and I said, thank you.
Pamiętam, że spojrzałam na Tyler i powiedziałam dziękuję.
I need a tissue.
Kto ma chusteczki?
Thank you. You want to share with me?
Chcesz jedną?
These people are the most deserving people ever.
To zacni ludzie. Gościli mnie u siebie przez ostatnie miesiące ciąży.
They actually let me live with them for the last couple months of my pregnancy.
To mnie przekonało, że niczego jej nie zabraknie.
So it just told me that no matter what, she would always be taken care of also.
There's this one photo of me, my mom, and Tyler, and I look like Tyler, but I have the exact same huge smile as my mom.
Na jednym zdjęciu jestem z mamą i Tyler. Wyglądam na nim jak Tyler. Ale mam ten sam szeroki uśmiech co mama.
So I love reminding her of that.
Uwielbiam jej przypominać, że mam ten uśmiech po niej.
You gave me this smile.
Well, can I see your ratings on this one?
Pokażcie oceny.
I accept.
You accept it.
Akceptuję.